Uroczystości 60-lecia naszego klubu, Siemianowickiego Klubu SP9 Karol Jadwiga Maria, który doczekał tak dostojnego jubileuszu. Różne były koleje losu, ale żeśmy doczekali. Ponieważ jesteśmy organizacją, która jest zrzeszona głównie w Lidze Obrony Kraju, ale większość z nas identyfikuje się jako członkowie PZK, czyli mamy taką podwójną przynależność niejako, to w związku z racji obecności w ramach loku dzisiejsze spotkanie to właściwie trzy takie ważne uroczystości. Po pierwsze, w tym roku mamy 100. rocznicę obchodów pierwszego Powstania Śląskiego. Tu na tej ziemi, niecały kilometr dalej, jest mieszkanie, jest dom Wojciecha Korfantego. On się tu urodził, tu mieszkał. Tu w okresie międzywojennym był posłem do parlamentu niemieckiego jako mniejszość polska. Wiele wywalczył. No, zmarł na parę dni przed II wojną światową. A więc tu mamy takie elementy historyczne, takich jest więcej, ale Wojciech Korfanty, wielka postać, można powiedzieć mąż stanu, tu właśnie, tu jest jego pomnik. To jest pierwszy element. Po drugie, mamy 75. rocznicę Ligi Obrony, powstania Ligi Obrony Kraju i w związku z tym również tu będą akcenty poświęcone tej rocznicy. A w ogóle Liga Obrony Kraju to jest organizacja patriotyczno-obronna w swoich założeniach, w swojej filozofii.
Krzewi takie wartości patriotyczne różnego rodzaju, a to widać tak się przekłada na różnego rodzaju imprezach sportowych. Jesteśmy tu i tam i to w ten sposób wychowuje się ludzi młodych do właśnie przywiązania do ojczyzny, do tych elementów patriotycznych. Ale nasza szczególna obecność poświęcona jest 60-leciu tego klubu, temu klubowi, który doczekał takiej wspaniałej uroczystości. Ale zanim przejdziemy do kolejnego punktu, chciałem powiedzieć, że na przestrzeni ostatnich lat 11 naszych członków odeszło z tego ziemskiego padału łez. Marek, podejdź, pokaż mnie. Proponuję powstanie i minutą ciszy upamiętnienie zmarłych naszych kolegów. To są właśnie data. A więc panie prezesie honorowy, dziękuję ci bardzo za wiele lat pracy. Żebyś od nas pamiętał, zaglądał do tego, to właśnie zrobiliśmy taki okolicznościowy medal 60-lecia, tak wygląda. Proszę bardzo, żebyś o nas pamiętał. I żebyś jeszcze o nas nie zapomniał, to jeszcze wręczam ci moją książkę. Drugie wydania. I zaglądaj do klubu. Zapraszam.
Po latach zmieniały się zadania dla Ligi Obrony Kraju, znaczy dla naszej organizacji. W związku z tym następowały przekształcenia, wchłanialiśmy różne inne i tak jak tutaj było zaznaczane, że klub ma 60 lat, bo również na zjeździe zjednoczeniowym wchłonęliśmy przez pewien czas PZK. Byliśmy razem. Także po prostu takie mieliśmy zadania. Przygotowywaliśmy młode pokolenie do służby wojskowej. Z okazji tego 75-lecia Zarząd Główny Ligi Obrony Kraju opracował taki właśnie medal pamiątkowy dla wszystkich, którzy nas wspierają, dla naszych aktywnych członków. I tutaj w waszej obecności pozwolicie, że dzisiaj wyróżnimy właśnie najbardziej aktywnych członków tego klubu, jak również osoby nas wspierające.
Dobrze. Bardzo dziękuję. Pan Zbigniew Krupski jest, tak? Proszę bardzo, to jest kierownik Domu Kultury. Już, już. A ja bym prosił o następną osobę, żeby podeszli. Pan Zdzisław Sieradzki, proszę bardzo. To jest prezes PZK. To jest Filmowi Twoim. I na stronie internetowej będzie film poświęcony właśnie tej uroczystości. To jest kwestia do tygodnia. Tak, wyrobisz się, Jurek? Proszę bardzo, jest również coś dla ciebie. Jest tam. Jest tam. Dziękujemy. Tam? Prosilibyśmy Marka Nieznalskiego, to jest prezes Śląskiego. Prosilibyśmy Maćka RCN, SP9 RCN, Maciej Kołodziej. Proszę bardzo. No to moje opracowanie, książka, proszę bardzo. Wszystkiego dobrego życzę. Następnym razem może przyjedziemy. Dobrze. Pani Alicji nie ma.
Gdyż no, w loku jestem 60 lat, tyle co ma klub SP9KJM. Mój klub SP1KZ ma 50 lat, jest młodszy. I zawsze walczyłem o przyjaźń i współpracę między harcerzami, PZK-owcami i lokowcami. Było ciężko, zawsze były scysje różnego rodzaju, ale Lok był zawsze górą, bo miał sprzęt, wsparcie wojska. PZK był organizacją ideową, a harcerze przychodzili po pomoc merytoryczną i sprzętową.
W momencie nowej demokracji Liga Obrony Kraju zaniechała działalność środowiskową. Samochodziarze zabrali nam sprzęt, zabrali nam budynki, zabrali nam całe mienie i między innymi krótkofalarstwo w Loku padło. Kilkaset radioklubów zostało zlikwidowanych, dlatego że samochodziarze zażądali od nas zapłaty za prąd, za pomieszczenia, za ogrzewanie i w Loku krótkofalarstwo zaczęło się zwijać. I
Bardzo Państwu dziękuję za możliwość tutaj powiedzenia paru słów, aczkolwiek są to takie słowa od nas wszystkich, od Pana Prezydenta naszego miasta, Pana Rafała Piecha, ode mnie, mojej skromnej osoby oraz od całego zarządu i pracowników Urzędu Miasta Siemianowice Śląskie. Szanowni Państwo, to niezwykły zaszczyt gościć na takim jubileuszu. Jest to dla nas ogromne wyróżnienie, że możemy z Państwem być. Za śladami, pozwólcie Państwo, że za śladem, za słowem Pana Prezydenta Rafała Piecha chciałabym parę słów tutaj z gratulacjami Państwu. Pozwólcie, że odczytam za słowami Pana Prezydenta. Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo, znamienici członkowie klubu oraz zgromadzeni goście. Licząca już 60 lat historia Siemianowickiego Klubu Łączności stanowi świadectwo niegasnącej pasji tutejszego środowiska krótkofalowców. Jest także legitymacją jego znaczenia i pozycji w gronie krajowym. Przez dziesięciolecia siemianowiccy podróżnicy w eterze, realizując swoją pasję, urzeczywistniali piękną ideę równości i braterstwa ponad kilometrami i granicami. Rozsławiali na falach Siemianowice Śląskie, utrzymywali gotowość, aby w razie potrzeby służyć mieszkańcom pomocą. Siemianowicki Klub Łączności wiele uwagi poświęca młodemu pokoleniu, rozwija jego zainteresowania, organizuje zawody sportów obronnych, zaciekawia postępem naukowym, kształci miłość i szacunek do ojczystego kraju i jego tradycji. Proszę przyjąć serdeczne podziękowania za to, że jesteście Państwo ambasadorami naszego miasta. Wasze otwarcie na świat stanowi wzór dla wielu środowisk. Gratulując pięknego jubileuszu oraz dotychczasowych licznych sukcesów, życzę Państwu wiele radości z pracy na pasmach, ogromu diksów i wspaniałych propagacji. Państwo, myślę, że najlepiej wybaczcie, jeżeli słowa wypowiedziane może nie bardzo fachowo, ale z głębi serca. W związku z tym tutaj na Ręce pana prezesa, ale dla państwa wszystkich znamienitych członków klubu i wszystkich znamienitych gości jeszcze raz ogromne podziękowania i życzenia wszystkiego dobrego na następne wiele lat działalności i mam nadzieję, że jeszcze nie raz będziemy mieli z Państwem możliwość spotkać się na tak pięknej imprezie. Bardzo Państwu dziękuję, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Podziękowania od pana prezydenta i całego naszego zespołu
Bardzo.
Bardzo Państwu dziękuję, kłaniam się nisko.
Wojciecha Borońskiego złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Powiem szczerze, że klubów, które mają 60 lat w naszej organizacji śląskiej nie ma aż tak dużo, można ich policzyć na palcach. Z tego względu, że po prostu kluby łączności zrzeszają starsze takie pokolenie kolegów. Tutaj klub siemianowicki ma trochę nagarnął tej młodzieży, no ale powiem szczerze, większość członków, która przychodzi do klubu, ma swoje lata i nam się wykrusza, tak jak tutaj Tadeusz powiedział, no tylu członków nam odeszło i w wielu innych klubach jest podobna sytuacja, gdzie po prostu członkowie nam się wykruszają i zmniejsza nam się ilość tych klubów łączności, które mamy tutaj na Śląsku. Mieliśmy w Dąbrowie Górniczej bardzo zaprzyjaźniony klub, który mocno współpracował z Siemianowicami. Organizowaliśmy wspólnie zawody barbórkowe. No w tej chwili praktycznie takie najmocniejsze kluby łączności to mamy Siemianowice i zostały nam jeszcze Gliwice, które można powiedzieć też stosunkowo prężnie działają. Powstały też nowe kluby w Zawierciu, powstał nowy klub, ale mówię, to są kluby, które mają tradycję. I takich klubów w sumie mamy stosunkowo niedużo, dlatego tutaj chciałem życzyć przede wszystkim, żebyście jak najdłużej wytrwali, żeby to nie było, że tak powiem, 60, a może 80, może 100, tak jak obchodzimy stulecie Powstań Śląskich. Na ręce pana prezesa i tutaj dla Gienia przede wszystkim dużo zdrowia, żeby jeszcze wspierał nas tutaj, bo powiem szczerze, my jako organizacja no, mieliśmy duże wsparcie od klubu, organizowaliśmy ogólnopolskie zawody, które praktycznie były realizowane przez członków tego klubu. Troszeczkę jestem zaskoczony tutaj, jak poprzednik mówił, że tam gdzieś na Pomorzu ta współpraca nie układa się z zarządami, bo no, rolą zarządu jest wspierać tą działalność i tutaj.
Chciałbym powiedzieć o dwóch rzeczach tak naprawdę.
Obchodzimy 60-lecie Klubu Łączności Ligi Obrony Kraju, Klubu Krótkofalowców. Krótkofalarstwo to w tym wymiarze takim osobistym to jest po prostu pasja, hobby. Natomiast nie zapominajmy o tym, że krótkofalarstwo to jednak ma też ten wymiar społeczny. I tutaj rolą klubów krótkofalowców, rolą klubów łączności jest właśnie spełnianie tego społecznego aspektu krótkofalarstwa. Ja tutaj mówię o tym, co kiedyś nazywaliśmy politechnizacją. Politechnizacją młodzieży, politechnizacją społeczeństwa, czyli pokazywaniem głównie młodym ludziom. Tutaj bardzo się cieszę, że kolega zwrócił uwagę, że klub siemianowicki przyciąga młodzież. To bardzo dobrze. I druga rzecz, ten aspekt społeczny, to są te wszystkie zagadnienia związane z tak zwaną łącznością kryzysową i ratunkową. To znaczy krótkofalowcy łączą się w sieci po to, żeby w razie W służyć swoim sprzętem, swoim doświadczeniem, pomocą społeczeństwu. Chciałbym też powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Mianowicie my jesteśmy jako krótkofalowcy traktowani z punktu widzenia prawa jako tak zwana służba radiokomunikacyjna amatorska. Mamy podobne prawa jak inne służby, służba lotnicza, służba morska, natomiast jako jedyna z tak traktowanych służb radiokomunikacyjnych mamy prawo wykonywania własnoręcznie swoich własnych urządzeń i nadawania, używania ich na pasmach. Tych pasm do dyspozycji mamy prawie 30, czyli od bardzo długich fal aż po mikrofale i wręcz fale na teraherca, czyli ocierające się o światło. Nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie pasja ludzi. Pasja ludzi, którzy się tym zajmują, którzy chcą to robić i służyć innym. Dlatego bardzo serdecznie chciałbym podziękować działaczom klubu SP9KJM i wszystkim, którzy z nimi współpracują, za to, że tą pasję mogą realizować. Na ręce prezesa klubu chciałbym złożyć w imieniu Zarządu Głównego Polskiego Związku Krótkofalowców serdeczne podziękowania za wieloletnią działalność na rzecz rozwoju krótkofalarstwa w Polsce.
Troszeczkę, no tak jak mówiący te słowa radiowe centrum nadawcze, taki znak dostałem kiedyś, a w rzeczywistości urządzenia mam, ale jestem bardzo rzadko obecny na pasmach. Natomiast ta pasja została i to jest ważne, że nadal to robimy w różnym przekroju wiekowym, a dokumenty są właśnie tutaj. To, co Tadku zrobiłeś, bardzo dziękuję, ponieważ pokazuje to, że dużo przed nami, ale została historia. I to, co udało się zebrać, zapytać te osoby, które jeszcze mogły coś na ten temat powiedzieć, zebrać te zdjęcia, nieraz tak archiwalne, przecież historyczne fakty, artykuły w prasie, kilka nagrań, nawet z telewizji coś mamy, prawda? Dużo tego jest i to pokazuje, że te 60 lat to była naprawdę praca ciężka, ale warta tego, co się stało. Na ręce naszych dwóch prezesów. Wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękuję. Maciej się wypowiedział. Ja Państwa zapraszam do odwiedzenia naszej strony klubowej.
Ja tam jak najmniej używam tego słowa, bo zajmuję się w tym klubie techniką i szkoleniem młodych ludzi. A w przyszłym roku będzie u mnie 50 lat, jak jestem krótkofalowcem. A wychował mnie Jurek SP7 we wrześniu. Bardzo miłe słowa padły z waszej strony, ale tak chciałem powiedzieć jedno. Krótkofalowiec jako jednostka nie znaczy nic. Bo z kim zrobi łączność? Gdzie przeprowadzi próby techniczne sprzętu? Dopiero kiedy jesteśmy w organizacji, tworzymy jakąś siłę, jakąś moc. Ale krótkofalarstwo to nie tylko zawody, nie tylko łączność, nie tylko współzawodnictwo. Pomyślmy o jeszcze jednej rzeczy. Należałoby podziękować jeszcze innym osobom, bo przychodzą długie maratony zawodów i kto nam nie zrobi kanapek na całą noc? Termosu kawy, termosu herbaty. Kto nie podporządkowuje całego życia rodzinnego, kiedy zmęczeni po całej nocy kładziemy się, żeby wyspać, śnić o tych przelicznikach, o tych krajach niezrobionych. Cisza w domu, bo nasz wielki zawodnik śni. Potem wstaje i woła te swoje czarodziejskie CQ. Także panowie, podziękujmy naszym małżonkom za wsparcie nasze w pracy krótkofalarskiej. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Jeśli nie, to przyjdzie. To jest taki gadżet, proszę bardzo. Do nauki telegrafii. Tu mamy zresztą generator. Już my nie zdążyliśmy go, który emituje, podłączyć do prądu i można się uczyć telegrafii. Słuchajcie, mógłbym tę godzinę, ja skończę, bo za dużo. Bardzo mi miło, że tyle ludzi przyszło, że mogliśmy się zaprezentować. Będziemy robić wszystko. Zaglądajcie na naszą stronę klubową. No i cóż, jeszcze bardzo dziękuję. Czy może ktoś chciałby zabrać głos? Bo jeszcze mamy 10 minut, to wykorzystajmy to. Panie prezesie, może coś? Nie.
No i cieszę się bardzo, bo tak ostatnio zawsze mówią, Polacy przewalcują to spotkanie, zawsze jest mniej Czechów, zawsze przyjeżdża prawie że pół Polski. Z czego ja się bardzo cieszę, że tu mogę na was liczyć, że jednak przyjdziecie tam i spotkacie się z całym gronem Czechów, Słowaków, no i Polacy. Tak to już jest 27 lat. Ja zresztą zaczynałem w Polsce. Ja zaczynałem tak, że sobie wymienialiśmy czasopismo Amatorskie Radio, a Krótkofalowiec. No i tak wymienialiśmy z SP6BDN. No tak to skończyło, że myśmy się odwiedzali, kiedy były możliwości na przepustkę przejść. No to musiałem prawdę powiedzieć, że tam mam wujka. Całe szczęście, że to nie sprawdzali, bo by mi zabrali przepustkę. Bo wtedy szło do wujka mieć stałą przepustkę. No także to było szczęście, że mogłem jeździć do chałupek. I tam zaczynałem w Rybniku. Całe grono SP9 AKW, SP9PT. No, mój początek jest w Rybniku i w Polsce, z czego się bardzo cieszę. Zresztą teraz mi mówią, dlaczego ciebie tak tyle ludzi woła, nie? Jak ja się pokażę na paśmie, to wszyscy mnie wołają. No dużo ludzi mnie zna, każdy chce powiedzieć dzień dobry i czasami to do północy, do pierwszej rozmawiamy. Także miło mi było i dziękuję za zaproszenie tu na to piękne spotkanie. Jednak 60 lat to jest już ładny wiek. My mamy podobnie jak Karol, Zosia, Tomasz, no to mamy 70 lat, ale nie udało się nam to utrzymać w takiej pozycji, jak wy macie, bo to macie większy klub jak w Warszawie, myślę. No. Także cieszę się, że mogłem tu być i będę się cieszył, jak przyjedziecie ponownie w przyszłym roku, bo już wiem, że to będzie 10.10.2020. Dziękuję.
Te wszystkie nasze spotkania wyglądają jak SP Old Timers Club, czyli klub seniorów. To niestety ja się też zaliczam przecież, nie? To jest normalne. To znaczy, że wszelkie wysiłki środowiska powinny być skierowane na, ja wiem, zainteresowanie, przyciągnięcie młodzieży. Tylko pytanie, jak to zrobić? Ja wiem, co się dzieje. Dzisiaj dziecko ma propozycję nie do odrzucenia, nie? No to co, Marysiu, zrobiłaś lekcję? Tak, no to idź pobiegać, pobawić się z koleżankami na dwór. Ona mówi, a po co mam iść? I wyciąga smartfona. To jest najważniejsze, nie? I zaczyna sobie tam coś przeglądać, czy w coś gra. I to jest prawdziwy problem w tej chwili. Bo te smartfony oduczają dzieci od uważności wokół siebie, od zauważania drugiego człowieka, od rozmowy z drugim człowiekiem. Gorzej, w bardzo młodym wieku, o czym niektórzy sobie nie zdają sprawy, mamy wnuków, wnuczki, niektórzy mają jeszcze dzieci w wieku szkolnym. Posługiwanie się tym urządzeniem w sposób permanentny ogranicza zdolności ruchowe młodego człowieka. Pracuje jeden paluszek, to dziecko już nie będzie potrafiło gwoździa wbić, młotka, narzędzia nie chwyci dobrze, bo nie bawiło się normalnymi zabawkami, prawda? Ja to doskonale znam. Także mówię jeszcze raz do wszystkich, którzy tutaj są, apel. Pokazywać, zainteresować, jak różne rzeczy dzieci interesują. Być może z nich potem będą krótkofalowcy, być może będą to dojrzałe osoby, które potrafią coś zrobić, coś naprawić, coś zbudować.
Kierownik już czeka.
Już musimy opuścić salę. Bardzo dziękuję Państwu za.